Vlogmas dzień 14.
Vlogmas, dzień 14.
And it is cold outside. We gather round the fireplace, and no one cares about yesterday. My favorite holiday. It means so much more than words can say. And I claim that Christmas is a magic day.
I am on my way again. Can't believe it's been a year. Riding through the winter night, thinking of my only wish. I don't need a perfect snowman, and I don't need the bells and boughs, but I'll be home for you. I'll be home for you. And I'll be home for you.
Dzień dobry, dzień dobry kochani.
Cześć, cześć, cześć.
Witamy się z wami śniadaniowo dzisiaj.
Tak, ja zrobiłem herbatkę. Paula robi kanapki.
W sensie ja zalałam herbatkę.
No ale ja ją, wiesz,
Dodałeś, doprawiłeś, no dokładnie.
doprawiłem.
Także ja robię kanapki takie kolorowe dzisiaj i herbatka do tego i zajadamy. Dzień dobry kochani, witajcie.
Hej, hej. Jestem, idę.
Zobaczcie, dzieci podstawiały krzesła, w sumie my im podstawialiśmy krzesła i bawią się, także jest u nas dzisiaj wesoło. Leoś mówi, że to jest drużyna piłkarska, tak?
Tak.
Tutaj ustawiona została. Tylko uwaga tam na świeczkę, tak? Wy wiecie, że świeczki nie dotykamy i nie podchodzimy blisko świeczki.
But I'll be home for you.
Robimy wszyscy tutaj porządki teraz u Leosia i Leoś oddaje Nelci takie bajki fajne. I dzisiaj mamy plan pograć chyba w ziemniaka, także ogarniamy tu gry i wszystkie inne rzeczy. Tutaj też, słuchajcie, ogarniamy ten taki regał u Leosia w pokoju. On tutaj sobie ustawia takie swoje różne ulubione rzeczy, jakieś figurki, dodatki. Tu jeszcze musimy coś zrobić z organizerami. No i działamy, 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 sprzątamy.
No i zobaczcie, jest już fajnie, dlatego że wyjęliśmy wszystkie gry, uporządkowaliśmy, bo karty oczywiście były w zupełnie innym miejscu. <laughs> Ta gra kupa to jest w ogóle rewelacja. I tutaj jeszcze mamy różne gry, karty, puzzle, reszta wszystko schowane, tam jest ziemniak, tu jest gra Super Zinksów, także tak to wygląda teraz. Jest naprawdę wszystko fajnie ogarnięte. Jeszcze musimy wykorzystać te robota masz, pokaż tego robota. Wow. <laughs> Świeci się. No, także już to jakoś fajniej wygląda. Mamy jeszcze te organizery, więc też będę musiała coś tutaj zorganizować.
O, jeszcze światełka powiesiłem.
I Krzysiek powiesił światełka, bo te światełka cały czas stąd spadają.
The snow is falling down. I've been longing for this Christmas, when everyone's around to share this holiday. Yes, it's a time of happiness, a time of joy, but now this year is twice as special, 'cause I'm hoping for us to fall in love in this winter wonderland. Chilling by the fire as I'm trying to get your attention, giving you a smile I can sing.
Lepiej późno niż wcale. Moi drodzy, ogarnęłam się, zrobiłam sobie kawkę w świątecznym kubku, w sensie ogarnęłam się, wykąpałam się, umyłam sobie włosy, jeszcze jestem bez makijażu, włosy mi schną, pewnie zaraz je podsuszę albo samoistnie mi wyschną. Mam kawkę, pieski były na długim spacerze, biegały po ogrodzie, ale naprawdę dość długo, intensywnie, więc teraz sobie zajadają. No i co, ja piję kawę i tak jak Wam mówiłam, dzisiaj zabieram się za krem z soczewicy, mój ukochany, najlepszy i uwielbiam tą zupę robić, ona jest taka fajna, treściwa, szczególnie w tych miesiącach, wiecie, takich chłodniejszych, typu zima, jesień. No i dzisiaj mieliśmy robić też tego kurczaka na lunch, ale nie zrobiliśmy, więc zrobię tą karkówkę w sosie grzybowym. Do tego będzie sałatka ze śmietaną i szczypiorkiem albo z jogurtem naturalnym, zobaczymy. Dlatego, że jutro wybywam, jadę do Ramony, Krzysiek zostaje z dziećmi, też z moją mamą chcemy zajść do kilku sklepów, może pójdziemy na jakiś lunch, na herbatkę zimową, więc już będę miała i obiad na dziś i na jutro po prostu z głowy. Także jeszcze w szlafroku powiem Wam, że dzisiaj naprawdę dużo czasu spędziłam przed komputerem, dużo spraw miałam do ogarnięcia i tak, zobaczcie, już się ściemniło, a ja w szlafroku, głowa dopiero umyta. No ale wiecie, lepiej późno niż wcale. Dużo pozytywnych, dobrych rzeczy zrobiłam, także to na plus. Dobra, ja się szybciutko ubieram, zrobię sobie jakiś delikatny makijaż i zabieramy się za gotowanie. <laughs>
Oh, oh, oh. La, da, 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 oh, oh, oh.
La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you, so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else.
Dobra, działam, działam z tym kremem z soczewicy. Będziemy dodawać sobie jeszcze do tego wszystkiego pasatę i soczewicę czerwoną już za chwilkę. I to jest też taki przepis, słuchajcie, mój z głowy, który robię już od lat. Zaczęłam go robić w Londynie. Gdzieś tam pewnie usłyszałam, coś tam od siebie dodałam i to jest też jeden z tych takich przepisów, które nigdy nie pamiętam, jak się robi, a zawsze wychodzą. I nie pamiętam, czy dodawałam odrobinę mleczka kokosowego na koniec, czy nie. Chyba dodawałam. W sumie mam mleczko kokosowe, więc będę chciała je wykorzystać do końca, więc tak. Dobra, nie mówiąc o tym, że karkówka mi się już cały czas robi na malutkim ogniu, wyjęłam jeszcze do sosu grzybowego grzybki z naszych zbiorów zamrożone, więc trochę je odmrożę. Patrzcie, ile tutaj lodu na nich jest i będzie fajny sos grzybowy. Dobrze, usiadłam sobie na chwilkę. Jestem, kochani, przychodzę do Was tutaj na sekundkę z zimną kawą, która o dziwo smakuje bardzo dobrze, bo wiecie, że my mamy, to tak mamy, że bardzo często zimną kawę jednak no pijemy, słuchajcie. Tak to jest już z nami. Tak to po prostu już jest. Dobrze, więc tak, update'ik, jeżeli chodzi o gotowanie, więc tak, karkówka pięknie się gotuje na małym ogniu. Dodałam też grzyby, nasze grzyby z naszych zbiorów, więc ona będzie się jeszcze fajnie, fajnie dusiła i będzie dzisiaj naprawdę bardzo późny obiad, w sumie taka obiadokolacja. No bo tak jak mówię, dzisiaj troszeczkę się działo, też mało nagrywaliśmy, no bo mieliśmy, że tak powiem, trochę spraw dzisiaj do ogarnięcia. Ale wiecie co, ja lubię też ugotować taki obiad na 2 dni, dlatego że tak jak wiecie, mnie jutro nie będzie dość długo, więc będą dzieciaczki i Krzysiek mieli po prostu i drugie danie, i ten krem z soczewicy. Planowałam, żeby ten krem jeszcze dzisiaj skosztować i pokazać Wam, jak ja go Zrobię finalnie, bo ja jeszcze często do kremu właśnie z soczewicy robię na masełku grzaneczki, wrzucam na przykład dwie krewetki na górę, no ale nie wiem, czy jak już zjem tą obiadokolację, to już chyba nie zjem, słuchajcie, tego kremu, chyba że zaniosę mojej mamie, to po prostu Wam pokażę. Więc na jutro plan dnia mój znacie, na dzisiaj już chyba też. Dzisiaj otworzymy sobie też kalendarze dwa razy, bo jak pamiętacie wczoraj tych kalendarzy po prostu już nie otworzyłam, więc dzisiaj będziemy otwierać. Przyszedł tutaj mój kumpel, zobaczcie, jak się masz, Leosiu?
Dobrze.
Dobrze? <laughs> Mój pieszczoszek. Także Leoś tutaj się bawi samochodami, w międzyczasie też koloruje sobie. O, proszę bardzo, taki fajny gostek. No, także słuchajcie, o, taka sytuacja. I też mam do Was takie pytanie, czy po prostu nie nudzą Was już te domowe vlogi, dlatego że no, dużo zbyt się tutaj nie dzieje w tych naszych vlogmasach w tym roku. Nie wyjeżdżamy, nie jeździmy, nie chodzimy gdzieś tam do restauracji, no ale też wiecie, że Leo jest chory i musimy po prostu siedzieć w domu, tylko gdzieś tam, wiecie, do sklepu, czy ja na paznokcie, czy Krzysiek dzisiaj też rano pojechał załatwić jedną sprawę, nagrał Wam te piękne, mroźne przebitki. Także dajcie znać, czy się z nami nie nudzicie, czy lubicie takie domowe vlogi, bo to jest dla nas po prostu bardzo, bardzo ważne, dlatego że od stycznia coś tam pyrka mi, dlatego że od stycznia, słuchajcie, no chciałabym, żeby też te filmy były regularne, żebyście oglądali regularnie naszą rodzinkę. Także jeżeli też macie jakieś pomysły, czegoś chcielibyście oglądać więcej, czegoś mniej, to koniecznie, koniecznie dajcie znać. Słuchajcie, mamy już dzisiaj 14 grudnia i powiem Wam, że naprawdę dopiero był vlogmas numer 1, 2, 3 i ja myślałam, jejku, jak ja dociągnę w ogóle, co to będzie się działo, przecież to jest praktycznie do 24, to jest tyle. No i zobaczcie, 14 dzisiaj, 10 dni do Wigilii, to jest po prostu niesamowite, niesamowite. Koniecznie dajcie mi też znać, jakie macie plany w tym roku na święta, czy w dużym gronie, czy w trochę mniejszym gronie. Dajcie koniecznie znać. Napiszcie też swoje popisowe świąteczne danie. Może być to danie wigilijne albo świąteczne. Napiszcie koniecznie nam, jakie jest wasze popisowe danie. No, ja już Wam mówiłam, że tą listę robię mniej więcej. Także też na pewno się z Wami tym wszystkim podzielę. Aha, słuchajcie, i też chciałam Wam polecić ten peeling z Fluff. On jest po prostu elegancki, naprawdę. Pachnie ciasteczkami. To jest peeling Christmas Cookie, ale troszeczkę dla mnie pachnie też jak takie lody waniliowe, śmietankowe, więc to jest po prostu produkt super. W ogóle Fluff to są tanie produkty, dostaniecie je w Rossmannie, ja je kupuję w drogerii internetowej Zebra, także polecam. I wszelakiego rodzaju sole do kąpieli. Czy coś chciałby Pan powiedzieć?
No.
No. <laughs> Także sole do kąpieli to też jest coś, co ja uwielbiam, szczególnie w tych takich właśnie miesiącach zimowych. Tutaj mam też taką fajną z Dresdner, a to jest też fajna dla dzieci, słuchajcie, ta sól, bo ona jest z melonem i z miętą pieprzową, jest świetna też dla dzieci na katarek. Dobra, jeszcze Wam pokażę, kupiłam ostatnio też świąteczne takie ściereczki i taką jedną ozdobę jeszcze do pokoju Leo, także to jeszcze Wam dzisiaj na pewno pokażę, a tymczasem do garów i łyk zimnej kawy.
Przyszło mi też Shein, więc będzie mierzymy. Będą te lumpeks haule na kanale głównym, będzie mierzymy na pewno, słuchajcie. Już niedługo się spinam i wszystko wam nagrywam. I wiecie co, dodałam jednak to mleczko kokosowe, także spoko, ona będzie taka bardziej kremowa. W ogóle to jest najlepsze mleczko kokosowe. Najlepsze, słuchajcie, jest bardzo kremowe, przepyszne, polecam. I teraz, proszę Państwa, taki myk, że musimy tą zupkę sobie zblendować. Najlepiej blenderem. Ja już przelałam zupę z garnka do Thermomixa i Thermomix mi pięknie wszystko zmiksuje, zblenduje, więc to jest też taka właśnie sprawa, żeby zrobił się krem, to trzeba zblendować albo w blenderze kielichowym, albo w takim blenderze ręcznym. No ja to robię przy pomocy Thermomixa, także teraz blenduję i gotowe. Później można udekorować to grzaneczkami. Ja wrzucam zawsze jeszcze dwie krewetki, bo lubię. Także zupa z soczewicy zdrowa, pożywna, rozgrzewająca i pyszna. Właśnie szukam osoby chętnej, która otworzy ze mną kalendarze. Nelcia wariuje, Krzysiek jest z Leosiem w salonie. Nelcia, otwieramy kalendarze adwentowe. Co tam, mój króliczku? Ty masz dzisiaj taki sam szary sweterek jak ja. O, już gdzieś tutaj głowa odbita. Tak?
Pita.
Ojej, ojej, buzia jaka brudna, o matko. Weź, ty mały brudasku, mały brudasku nieuczesany. Czesze się, a potem, słuchajcie, czesze się Nelcia, a potem ściąga sama sobie gumki, no. Także wiecie. I tłumaczę jej, że jej będzie wygodnie, ona jak już ma tego kucyczka, czy tam jakieś tam spineczki, to jest zadowolona, jej się podoba i chodzi wszystkim i pokazuje, nie? No, także taka mała aparatka. Co, Mysiu? Kto to do nas biegnie? O, szalona dziewczyna. <laughs> A co ty taką masz buzię znowu? Co ty tam zajadałaś, że taka buzia brudna, co?
No ja tam.
Co jadłaś? Zupkę?
No ja tam.
Zupkę jadła Nelcia. Dobra, Nelcia, bo to nie żarty. Słuchaj, idziemy myć buzię. Dzieci nasze dostały już małpiego rozumu. Chcieliśmy tu przyjść z Krzyśkiem, coś wam nagrać, porozmawiać, ale dzisiaj, kochani, to się raczej nie uda i zaraz wam pokażę, bo miałam wam pokazać właśnie te ściereczki. One nie są świąteczne, one są takie, wiecie, zimowe, także zaraz wam pokażę. I mamy też ozdobę, zaraz wam tutaj pokażę Krzysztofa. Nie widać, bo jest na mnie, tak, ale zaraz wam pokażę tutaj Krzyśka, on to rozpakuje i zaraz wam powiem w ogóle, bo nie wiem, co to jest tak naprawdę.
A, tutaj, tak? Dobra.
Dobra, czekaj, jesteś tu.
Jest bateria w środku, więc...
Jest i Krzysztof. Ale to kosztowało 3 złote, proszę ciebie.
No tak, ale widzę, że jest bateria i jakaś dioda, więc to będzie świecić.
To taka fajna ozdoba za 3 złote.
Za 3 złote?
Za 3 złote, o Boże, zobaczcie.
Co?
Patrzcie, Leoś jest w ogóle cały mokry już. Leosiu, mówiłam ci, że musisz odpoczywać.
No.
A wy po prostu skaczecie.
Dobra.
Pokaż to, co to jest. Ale to ładnie wygląda, bardzo świątecznie. Leoś, to jest świąteczna ozdoba do twojego pokoju.
Już to mam.
Ale jeszcze ma tu do włączania, to ma już wszystko.
I uwaga. O.
A ja nie widzę nic.
No bo to w środku jest.
A to w środku jest okej, czyli to trzeba zanieść po prostu do pokoju.
No myślę, że coś tam będzie widać, jak będzie ciemno.
Okej, to zaniesiemy to do pokoju i zobaczymy później taki efekt końcowy. Ale za 3 złote?
Dobra. No to 3 złote.
Nawet spokojnie.
No pewnie, że tak.
No, dobra, to to zostaje. Nelcia lalkę przyniosła. I zobaczcie na te ściereczki. Takie ładne, błyszczące. Są w gwiazdeczki, w piórka i jest jeszcze taka ładna, błyszcząca. Także to takie rzeczy, które też jeszcze mam. Miałam wam pokazać, więc pokazuję. No dobra, otwieramy dwa okienka, bo wczoraj nie otwieraliśmy. To ja... Czekajcie, bo tu mam ten. To ja otworzę 13, a ty otworzysz 14, dobra?
Pasuje, pasuje.
Dobra, to ja otwieram 13 i w 13 mamy... A, to pewnie będzie bransoletka z choinką. A jakże? Bransoletka z choineczką. Teraz Krzysiek otwiera 14.
Bardzo ładne. 14. A, jakaś mała, ty specjalnie coś tu wiedziałaś chyba.
Bardzo ładna. No.
14 jakaś mała.
O, pierścionek.
Pierścioneczek i chyba z gwiazdką.
Otworzę ci. Miałeś ty otwierać, ale...
Nie, bo właśnie ciężko to się otwiera.
No właśnie tak. Ale ten jest ładny, bo ostatnio ta śnieżynka, którą miałam, wiesz, to ona zaczepiała mi się o wszystkie ubrania.
Uwaga, uwaga. Mhm.
A to...
Łap ostrość.
Łap, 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 łap. O, jest piękna, piękna, bardzo ładna, śliczna.
Bardzo ładna.
Dobra, teraz czwarta strona i skarpety. Dobra, otwieramy 13 skarpetkową. <laughs> O Boże, ale czad, Krzysiek, ja nie wiem, ale ty je na pewno sobie weźmiesz. One mi się wydają w ogóle jakieś duże.
Żółte.
No wiesz, jak fajnie będą wyglądać do czarnych rurek i do sweterka.
No fajnie.
Masz taki karmelowy sweterek. Także tutaj mamy misiaczka z miodem. A tutaj mamy
14. O proszę.
pszczółki.
Też żółta.
<laughs> Ale super to wygląda. One są duże, bo to jest rozmiar 39, 42 albo 43, więc na mnie one są troszkę przyduże, ale Krzysiek będzie miał zapas skarpet.
Mhm. Będą super. No pewnie.
Dobra, i te pojemniczki też na pewno, słuchajcie, wykorzystamy sobie na przyszły rok na kalendarze. I teraz czwarta strona. Ok, mamy 14 z czwartej strony i 13. Krzysiek otwiera 13, ja 14 i ja już sobie sprawdzę. U mnie będzie kolorowanka antystresowa i kredki, ale czad. Zaraz jak dzieci zobaczą dokładnie, to będą chciały pewnie, wiecie, zakosić, więc lepiej, żeby nie widziały.
O, to fajna sprawa jest. To lepiej, żeby nie widziały.
Ja też już sobie tutaj zajrzę, co tutaj jest. Krzysztof jeszcze nie wie. Patrzcie, co my tu mamy.
Nie wiem.
Super, to mi się mega przyda, bo nie mam.
Co to, jakiś zegarek?
Miałam, ale gdzieś posiałam. To jest, mój drogi, Wiesz, co to jest?
A. Do herbaty, do kawy?
Zaparzasz do herbaty.
Do herbaty, no.
Super, naprawdę super.
To tutaj na ten.
Tak, mega. Dobra, i Krzysiek mi jeszcze otworzy tą 14 może. No dobra, zobaczcie. I mamy kredki ołówkowe.
Tada!
3+. Gdzieś to widziałam przed chwilą, czekajcie.
A to może z tyłu, no.
Nie, to było... O Boże, mam jakieś déjà...
O, tu jest.
Jest! Dobra, 3+, to nadadzą się dla nas.
Będą dobre.
I zobaczcie, kolorowanka taka antystresowa. Domek, choinki, kwiaty. Super. Uważam, że to jest naprawdę świetna rzecz. Mega.
Mhm.
Moi drodzy, przychodzimy też do Was z wynikami rozdania. Nagroda została u mojej mamy, także już Wam nie pokażemy, ale do wygrania był do zgarnięcia w poprzednim vlogu, możecie zobaczyć. Był fajny taki ciastek, książka wigilijna i kosmetyki. No.
Tak jest, a ja wiem, kto wygrał.
A Krzysztof wie, kto wygrał, więc Krzysiek Wam dzisiaj powie. Uwaga, uwaga, ostatnie rozdanie wygrywa
Dominika Owczarek.
Dominika Owczarek. Dominiko, pozdrawiamy Cię serdecznie.
Jak w teleturnieju powiedziałem, tak, nie?
No ja tak zawsze mówię, jeżeli mamy właśnie rozdania, to ja później tak ogłaszam. Także Dominika, gratulujemy, prosimy Cię o kontakt, odezwij się do nas koniecznie.
Brawo, brawo.
No i zapraszamy Was, bo już niebawem wkrótce kolejne rozdanie.
Dokładnie.
Everyone else, isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh, la da da da, oh, oh, oh.